Przeszła wichura i tak oto wygląda mój foliak. Po tej stronie nic nie ma, no jest pusto, więc musiał kierunek wiatru być w tę stronę, popychając tacki, które właśnie poleciały, wysypały się sukulenty z doniczek. Po tej stronie jest tam murek, więc trochę to zabezpieczało. Więc dobrze, że mam wolne pomiędzy okresem świątecznym a noworocznym. Więc czeka mnie <laughs> niespodziewane przesadzanie eszewerii. Kilka się połamało, jak widzicie. Tam liście, więc będę je próbować ukorzeniać. No i pomyśleć, jak zabezpieczyć, chociaż były wcześniej inne wichury i takich szkód nie było. To na razie, pa!